Cześć, witam w kolejnym odcinku na kanale Kościarza. Dzisiaj przedstawię Wam grę Isfahan. Zobaczycie rozłożenie gry, zasady i na koniec także moją opinię. Zaczynamy! Pod koniec szesnastego wieku Isfahan zostaje stolicą perskiego imperium, stając się światowym centrum rozwoju kultury i gospodarki. Gracze wcielają się w rolę kupców, handlując towarami, wysyłając je karawanami i budując budynki, aby wzbudzić zainteresowanie nadzorcy władcy i zebrać jak najwięcej punktów na koniec gry. Autorem gry jest Sébastien Pauchon z ilustracjami Arnaud Demag. Gra przeznaczona jest dla dwóch do czterech graczy powyżej ósmego roku życia, a czas trwania rozgrywki to około czterdzieści pięć do sześćdziesięciu minut. Gra została wydana przez Ystari Games oraz wydawnictwo Huch w wersji, jaką zobaczycie w tym filmie. W pudełku znajdziemy instrukcję, rozkładaną małą planszę, dodatkowe planszetki karawany oraz wieży, planszetki budynków oraz znaczniki dla każdego gracza, karty, znaczniki wielbłądów oraz monet oraz kości. Planszę rozkładamy w centrum stołu, kładąc także po bokach planszetki karawany i wieży. Figurkę nadzorcy ustawiamy na planszy głównej na skrzyżowaniu dróg miasta. Znacznik dnia oraz znacznik tygodnia kładziemy na odpowiednie pola na planszy. Kości, znaczniki wielbłądów oraz znaczniki złotych monet kładziemy w dostępnym dla wszystkich miejscu obok planszy. Po przetasowaniu karty także kładziemy obok planszy w zakryty stos. Każdy z graczy otrzymuje własną planszetkę budynków oraz znaczniki w wybranym kolorze. Jeden ze znaczników należy następnie umieścić na torze punktacji. Gracze otrzymują na koniec dwa znaczniki złotych monet. Na początku każdej rundy według dni gracz początkowy bierze do ręki wszystkie białe kości oraz, jeśli chce, może dobrać dowolną ilość żółtych kości. Każda dodatkowa żółta kość to koszt jednej złotej monety. Żółte kości są dostępne po rzucie tylko dla gracza początkowego i tylko w pierwszej turze. Gracz rzuca wszystkimi kośćmi i rozlokowuje je na planszetce wieży według wyrzuconych wartości. Wszystkie kości z wartością najmniejszą kładzie się na pierwszym polu z wielbłądem, kolejne kości z drugą najniższą wartością na kolejnym polu i tak dalej. Jednak kości z wartością najwyższą kładzie się na ostatnim polu z monetą. W głównej mierze pole z wielbłądem zawsze jest obsadzone kośćmi, a następnie z wysokim prawdopodobieństwem także i pole z monetą. Natomiast pole z amforą będzie polem z najmniejszym prawdopodobieństwem, że jakakolwiek kość się tam znajdzie. Następnie, także zaczynając od gracza początkowego, w swojej turze gracz wybiera jedną grupę kości z tą samą wartością, Zabiera kości z planszetki wieży i wykonuje jedną z trzech akcji związaną z polem na planszetce, a niewykorzystane w wieży żółte kości są zdejmowane z planszetki, a tura następnie przechodzi na kolejnego gracza. Na wszystkich polach akcja karty jest taka sama i gdzie gracz dociąga jedną kartę akcji ze stosu, niezależnie od ilości i wartości oczek na kościach. Na polu pierwszym z wielbłądem gracz może wykonać akcję, dobierając wielbłądy w ilości równej ilości kości. Wybierając pole z monetą, gracz dobiera także tyle monet, ile jest kości na polu. W przypadku akcji rozmieszczenia towarów oznaczoną znacznikiem towarów na wszystkich polach wieży, gracz dobiera znaczniki towarów z własnej puli w ilości zgodnej z ilością kości, a następnie rozlokowuje znaczniki na planszy w dzielnicy zgodnie ze znakiem z pola planszetki, z której gracz zebrał kości. Na planszy głównej znajdują się cztery dzielnice odpowiednio oznakowane tak jak na planszetce wieży, z oznaczeniem sakiewki, beczki, skrzyni i amfory. W każdej dzielnicy znajduje się kilka bazarów ze straganami w różnych kolorach. Gracz rozlokowuje po jednym znaczniku towarów na straganach wybranym i niezajętym przez innego gracza bazarze. Gracz nie może w danej dzielnicy zająć nowego bazaru w innym kolorze, jeśli ma już jeden bazar rozpoczęty. Gracz może natomiast ukończyć dany bazar i rozpocząć nowy w tej samej turze. Akcja nadzorcy także możliwa jest do wykonania na wszystkich polach wieży. Tutaj gracz przesuwa pionek nadzorcy na planszy o ilość pól równej wartości sumy wszystkich oczek na kościach. Gracz może zwiększyć bądź zmniejszyć ruch nadzorcy, uiszczając opłatę w monetach równą ilości dodatkowych pól. Jeśli ruch nadzorcy zakończył się przy straganach, w których znajdują się znaczniki towarów, są one automatycznie przenoszone do karawany, niezależnie od tego, do kogo należały znaczniki. Znaczniki układa się na wielbłądach po kolei, zaczynając od dolnego lewego rogu. Gracz, którego znacznik ma zostać przeniesiony do karawany, może płacąc jednego wielbłąda przenieść do karawany znacznik znajdujący się w osobistej rezerwie, a nie ten ze straganu. Jeśli chodzi o samą karawanę, składa się ona z dwunastu wielbłądów, mogących udźwignąć dwanaście znaczników towarów. Gracz, którego znacznik został położony na jednym z wielbłądów, otrzymuje natychmiast premię punktową zgodnie z wartością przy wielbłądzie. W momencie, kiedy cała karawana jest załadowana znacznikami towarów, dochodzi do dodatkowego podsumowania. Każdy gracz zdobywa liczbę punktów równą liczbie jego znaczników pomnożoną przez numer najwyższego rzędu, w którym znajduje się minimum jeden z jego znaczników. Każdy z graczy w swojej turze po wykonaniu akcji głównej może także wybudować dowolny jeden budynek na własnej planszetce gracza, płacąc jego koszt w złocie i lub wielbłądach. Od trzeciego wybudowanego budynku otrzymuje się także dodatkowe punkty zwycięstwa. Każdy z wybudowanych budynków przynosi trwałe przywileje.
W momencie wykonywania danej akcji z planszetki wieży ilość wielbłądów zwiększa się o jeden, ilość złotych monet zwiększa się o dwie monety. Przy poruszaniu się nadzorcą gracz może przenieść nadzorcę o trzy pola w przód bądź w tył bez dodatkowej opłaty. Podczas przenoszenia znaczników towarów do karawany gracz otrzymuje jedną kartę. Podczas podsumowania gracz otrzymuje dodatkowe dwa punkty za każdy zakończony bazar. Oraz podczas rozlokowywania znaczników towarów na bazarze gracz ma do dyspozycji jeden dodatkowy znacznik. Runda, jeden dzień, kończy się po tym, jak wszyscy gracze wykonali swoje akcje, zbierając kości z wieży i ewentualnie budując budynek w swoim obszarze. Po siedmiu rundach, siedmiu dniach każdego tygodnia dochodzi do podsumowania. Gracze liczą punkty za zakończone, w pełni zapełnione znacznikami towarów, bazary, po czym wszystkie znaczniki z planszy wracają do swoich właścicieli. Oraz gracze liczą punkty według aktualnego stanu na planszetce karawany. Punkty liczone są w taki sam sposób jak podczas uzupełniania karawany znacznikami towarów. Tutaj jednak znaczniki towarów nie są usuwane z planszetki. Koniec gry następuje po zakończeniu rundy ostatniego dnia trzeciego tygodnia. Gracz, który zdobył najwięcej punktów, wygrywa grę. Mając w rękach grę od wydawnictwa Ystari, miałem już pewność, że gra pozostanie z nami na dłużej. Nie spodziewałem się także, że tyle można wycisnąć z takiej niepozornej planszy. Bardzo dobrze napisana instrukcja z przykładami oraz grafiką. Bardzo zgrabny mechanizm rozlokowywania kości oraz wybór akcji. Oczywiście bez odrobiny szczęścia się nie obejdzie. Jednak jak w dobrych grach istnieje wiele możliwości, aby poprawić swoje szanse na lepszy ruch. Dodatkowe budynki na pewno pomogą w drodze do zwycięstwa. Bardzo polecam zarówno tym początkującym, jak i zaawansowanym graczom. Mam nadzieję, że byłem w stanie przekonać Was do tej gry. Życzę Wam udanej zabawy w Waszych rozgrywkach z rodziną czy przyjaciółmi. To tyle z mojej strony w tym odcinku i zapraszam do obejrzenia kolejnych na kanale Kościarze.